Dobry wieczór, witamy. Dzisiejsze spotkanie komentować dla Państwa będą Dariusz Szpakowski
i Jacek Laskowski. Niestety, pierwsza wiadomość jest zła. Na stadionie pada rzęsisty deszcz i zobaczymy, jak wpłynie to na przebieg meczu.
Gospodarze zagrają dzisiaj w takim oto ustawieniu. Trener zdecydował się na ustawienie 4-3-3, szeroko z przodu. Skrzydłowi będą dogrywać piłki do środkowego napastnika. Ustawienie zespołu Cracovii właśnie na Państwa ekranach. Zagrają dzisiaj w ustawieniu 4-5-1 z jednym napastnikiem wspieranym przez bocznych pomocników operujących bliżej środka. Gwizdek sędziego i rozpoczynamy. Mateusz Wdowiak. Dobrze arbiter reaguje już na samym początku spotkania, temperując zapędy gry faul. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Od rzutu z autu rozpoczną grę. Kapitalna wrzutka! Ależ teraz świetnie wypiąstkował tę piłkę. No, bramkarz broni strzał głową.
Gdyby nie on, piłka wylądowałaby w bramce. To było naprawdę znakomite uderzenie.
Piłka wzdłuż linii bocznej. Ależ znakomicie! No, świetne dośrodkowanie, ale bramkarz nie daje szans napastnikowi. Mateusz Wdowiak. Złe podanie i strata w środku pola. Jaka jest decyzja sędziego? Dobrze, że tego nie łapał, tylko piąstkował.
Jest okazja, ależ niecodzienna sytuacja, piłka odbita od bramkarza, wpada do siatki. No i mamy tutaj bramkę z zaskoczenia. Mało kto spodziewał się sukcesu, mimo sporej liczby oddanych strzałów.
To prawda, lecz mimo kiepskiej opinii drużyna świetnie sobie radziła w tym meczu.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta. Jest 1-0, ale nic jeszcze nie jest rozstrzygnięte. Może być groźnie. Cracovia, ładny atak. Z łatwością uwolnił się spod opieki. Dobrze dograł. Strzał głową. Gol! No i mamy remis. Mamy powtórkę i popatrzmy, jak znakomicie główkował.
Świetna sytuacja, bramka nie do obrony. Fantastyczna główka. Uderzyć precyzyjnie głową trzeba umieć, a on trafił tam, gdzie chciał.
Spójrzmy na tego gola z innego kąta. I mamy wyrównanie w tym meczu 1-1. No, może być groźnie. Dobre przejęcie w obronie. Brawo. Jest teraz atakowany. Sędzia przerywa akcję i popatrzmy. Tak, faul był ewidentny i żółta kartka.
Zawodnik nawet nie protestuje.
Nie wiem, czy sędzia nie widział tego ruchu zawodnika w murze, czy nie chciał go widzieć. Przytomne wybicie przez obrońcę głową. Udana pułapka offside'owa. Sędzia odgwizdał faul, no i jaka jest decyzja? Arbiter nie wahał się ani chwili i sięgnął po żółtą kartkę.
A faulujący przyjmuje karę spokojnie.
Ależ ślicznie uderzył, ależ wspaniale.
No, obrońcy się pięknie spisali. Ten spalony był naprawdę minimalny. Chociaż i tak nie było większych szans na akcję bramkową.
1-1 to rezultat po pierwszej połowie. Pierwszą połowę może zaliczyć zdecydowanie do udanych. Pokazał się z dobrej strony.
No, świetna robota. Dzięki jego bramce wyrównali i udało im się do przerwy ten remis dowieść.
Nie przestaje padać. Zaczynamy drugą połowę spotkania i mam nadzieję, że murawa to wytrzyma. Mateusz Żydowiak. Wspaniała wrzutka. Znakomicie, w tempo. Uderza! No wsparli teraz bramkarza. Nie może być inaczej. Rzut rożny. Out. Cracovia wznowi grę.
Rozpoczną grę od wrzutu z autu. Takie ryzykowne zagranie gracza, który ma na koncie żółtą kartkę. Druga żółta kartka i sędzia nakazuje mu opuścić plac gry.
Fatalne zagranie, w zasadzie powtórka pierwszego faulu, a kartka jak najbardziej zasłużona.
Ach, szkoda, strata. Oto i statystyka meczu.
Posiadanie piłki, jak widać, podobne, bardzo wyrównany mecz.
Ma wsparcie partnerów. Ładnie zapowiadał się ten atak, ale rywale odebrali piłkę. Piłka wyszła na aut. Niecelnie, niedokładnie i będzie aut dla rywali. Ależ on błysnął klasą w dzisiejszym spotkaniu. Teraz może spokojnie zejść w poczuciu dobrze wykonanej roboty.
Masz rację, zaliczył naprawdę dobry występ.
Mateusz Wdowiak. Szansa! Nie, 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 tym strzałem nie mógł pokonać bramkarza i jest remisowo. No za jednym pociągnięciem trener wykorzystuje limit zmian.
No, najwyraźniej trener uznał, że pora dać szansę innym. Szykują się zmiany.
Na pewno przyda im się wypoczęty zawodnik.
Ostatnie 9 minut meczu przed nami. Ależ kapitalna interwencja, znakomicie złapał. Już naprawdę niewiele do końca, tylko 5 minut i wciąż remis. Blisko pole karne. Ależ podanie, to może być uderzenie, piłka w siatce, to chyba pieczętuje ich zwycięstwo. Coś niesamowitego. Zdobywają bramkę, która prawdopodobnie przesądzi o ich zwycięstwie. Niespodziewany obrót sprawy.
Taki jest futbol. Tu nie można z góry przewidzieć, kto wygra, a kto przegra.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. Końcówka dzisiejszego spotkania jest wyjątkowo emocjonująca, a kibice dopingują swoich ulubieńców jak szaleni.
A są jeszcze szanse, tu wszystko może się wydarzyć, a zatem słusznie zachęcają ich do ostatniego wysiłku.
Jedna z ostatnich akcji. Pytanie, czy uda im się zdobyć wyrównującą bramkę? Wydawało się przez chwilę, że będzie bramka, ale bramkarz zdołał złapać piłkę. Mecz właśnie się zakończył. Wygrali, chociaż mieli pod koniec mniej zawodników na boisku.
Ten sukces to zasługa determinacji, woli walki, dyscypliny taktycznej, a także po części dobrej kondycji.
Ma za sobą udany mecz, chyba nic nie można mu zarzucić.
Zwyciężyli, ale losy meczu ważyły się do ostatniej chwili. W samej końcówce meczu emocje sięgnęły zenitu i udało mu się umieścić piłkę w bramce, dając zespołowi zwycięstwo.